Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Kilka młodych zaprezentuję. Będzie można sobie zamówić. Opali mogą być do lotu, jeszcze na dachu nie były. Podaję numery obrączek. 14 262. Pierwszy. Barwa. Poskładane fajnie. Drugi z białymi lotkami. Też uważam, że fajnie poskładany jest. Barwa. Numer obrączki 14 229. Barwa też fajna. Trzeci. Barwa. Barwa fajna. Numer obrączki 14 256. Czwarty. Barwa piękna. Też składany fajnie. Numer obrączki 14 257. Te wszystkie opale nadają się na loty. To są po gołąbkach lotowanych. Można sobie zamówić. Na razie wysyłek nie ma. Utrzymane bardzo ładnie widać. Dziękuję wszystkim hodowcom. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dobry lot.